Jeżeli chcecie nauczyć się tego triku,
Oglądajcie do końca.
a my pokażemy, jak to zrobić w prostych pięciu krokach. Najpierw musicie się nauczyć y, takiego prostego skoku z takiego niskiego krawężnika.
Się nauczcie takiego małego triku.
Potem dama. Później musicie zrobić jeszcze raz ten trik.
Na koniec teraz ostatni mój trik.
Tyle jest potrzebne do zrobienia
Tego triku.
Piszcie w komentarzach, czy wam się podobało i czy chcecie więcej takich filmów i nie zapomnijcie.
Like i suba.
Nara!
Nara! Butelce są dwa i czarodziejski kraj. Silne i shine.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I
Hej wszystkim, ogólnie y, dzisiaj pojadę z moim hobby horsem i ogólnie ona ma na imię Cocomelon i ona jest bardzo grzeczna i ma dwadzieścia pięć lat. Dobra, idziemy. Ała, nie szarp się! Nie szarp się!